No i coś, co tłumaczę od lat. Początek Swexitu? Szwedzka prawica porównuje członkostwo w Unii Europejskiej do kaftanu bezpieczeństwa. Proszę Państwa, wielokrotnie mówiłem Państwu, pamiętacie, musicie pamiętać, że szwedzcy narodowcy są prowadzeni według tego samego kursu, co ukraińscy narodowcy, co polscy narodowcy. Jakby ktoś to gdzieś wyreżyserował. Dosłownie te same schematy, te same zachowania. Szwecja chce wyjść z Unii Europejskiej, bo to dom wariatów. Absolutnie, że Unia Europejska to dom wariatów, ale z racji tego, że najwyżsi urzędnicy europejscy są na usługach Wall Street. Tak, chcą ten fajny projekt nam obrzydzić. Chcą doprowadzić do rozpadu Unii Europejskiej. I paradoksalnie zrobią to rękami tych, których najbardziej powinno zależeć na dużym, silnym europejskim rynku. Właśnie narodowcami. Tak to zostanie według scenariusza Wall Street przeprowadzone. A my jak morony mówimy: Eurokołchoz, wejdź do Unii, walcz o normalność. Proszę Państwa, tam są normalni europosłowie. Pan Wallace, tak? Z Irlandii zdaje się, czy z Wielkiej Brytanii, już nie pamiętam, potrafi walczyć w Europarlamencie o mądrość, o sens, tak? No ale my tego nie rozumiemy. My tak jak nam ktoś tam z Wall Street zapoda.